Tak, moi drodzy pielgrzymi, jeden etap pielgrzymki mamy za sobą. Cieszę się z tego, że daliśmy radę. Myślę, że dla dzieciaków idących z nami to był pierwszy raz taka pielgrzymka. sześć i pół kilometra prawie, więc naprawdę etap pokonany wyśmienicie. Aczkolwiek z tego co wiem, najgorzej się szło i najtrudniej Jankowi, który w pewnym momencie powiedział, że jest już mu ciężko. To jest tak, opanować woła wcale nie jest to takie wcale proste. Chciałbym, byśmy tutaj w tym, że tak się wyrażę, sanktuarium, jedynym kościele, jedynej kaplicy świętego Jerzego w Krzyczewie, byśmy tutaj połączyli jakby takie trzy wątki, które są związane z dzisiejszym dniem, dniem, w którym wspominamy Matkę Bożą Królową. Jednocześnie jesteśmy w miejscu, gdzie błogosławiony Wincenty Lewoniuk, ten, którego znamy z obrazu y, Obrona Kościoła w Pratulinie, ten, który trzyma krzyż, to właśnie w tym kościele tutaj był ochrzczony. A jednocześnie byśmy, patrząc na ten obraz przedstawiający świętego Jerzego, rycerza, który walczy ze smokiem, byśmy właśnie te wszystkie trzy wątki jakoś postarali się połączyć. Walka. Ktoś napisał w komentarzu pod jednym z kazań, czy mało jeszcze o tej walce? Czy nie za dużo o tej walce ciągle gadamy? Mówi się, że Kościół na ziemi jest kościołem walczącym. Teraz oczywiście mówi się pielgrzymujący, bo przecież walka nie jest w modzie, bo przecież teraz ruchy pacyfistyczne, takie pokojowe, ekologiczne są na topie. Tymczasem Kościół, który zmierza do nieba, czyli wszyscy wierzący, doznają w sobie tego, co o czym pisał dwa tysiące lat temu święty Paweł, wewnętrznej walki. Mamy w sobie jakieś takie rozdarcie, które jest wewnątrz każdego z nas. Z jednej strony stworzenie na obraz i podobieństwo Pana Boga i te ciągoty, których grzech nie zniszczył. Ciągoty do Pana Boga, ciągoty do prawdy, do piękna, do dobra. A z drugiej strony widzimy osłabienie woli. Widzimy, że to dobro jest trudne. Myślę, że wielu z nas chciałoby tutaj przyjechać samochodem, a przynajmniej hulanką, czy jak to się nazywa, hulajką. Chociaż tym, a nie krok za krokiem. Rzeczywiście dobro, które człowiek wybiera, jest okupione właśnie pewnym wysiłkiem, pewnym trudem. Ksiądz Marian Danieluk, który wychowywał nas w harcerstwie, mówił, że jeżeli masz do wyboru dwie rzeczy, dobre rzeczy, to wybierz tę trudniejszą, ta, która ci przychodzi z większym oporem, bo widocznie tam jest więcej dobra.
Mamy też świadomość, że od początku grzechu pierworodnego nasza wola jest osłabiona. Chcemy dobra, pragniemy o dobru, marzymy o dobru. Mamy wyidealizowane do, yy, wyobrażenie tego dobra. Ale gdy przychodzi do konkretnego wyboru, do konkretnych decyzji, to często idziemy na skróty. To, co jest łatwiejsze, to, co przyjemniejsze, to, co mniej kosztuje jakiegoś wyczerpania, wysiłku. Co przychodzi łatwiej. I pierwszy punkt to właśnie chrzest. Chrzest, który przyjmujemy, przyjmujemy jako dzieci, ale w imię nas zaręczają rodzice, my to później potwierdzamy w sakramencie bierzmowania, to właśnie to, że chcemy umierać dla grzechu, chcemy umierać dla zła. Chcemy umierać dla tego, co nas ciągnie ku diabłu, ku smokowi. Zresztą tak też diabeł był określany w Apokalipsie. I wiemy o tym, że jest to po ludzku bardzo trudne. To nie znaczy, że człowiek bez Boga nie jest w stanie czynić dobra. Jest. Jest wielu ludzi, którzy nie wierzą w Boga i boję się, że wielu tych ludzi, którzy nawet nie chodzą do kościoła, nie chodzą do sakramentów, nie modlą się, to jakby popatrzeć na ich życie, to bardzo często są ludźmi lepszymi moralnie od, na, od nas, a przynajmniej od wielu z nas, a na pewno ode mnie. Mi się zdarzało wielu ludzi lepszych od siebie spotykać przy konfesjonale. I znam ludzi, którzy z Kościołem nie mają nic wspólnego i czynią dobro. To się zgadza. Ale trzeba mieć świadomość tego, że to dobro ludzkie to jeszcze za mało. Nam chodzi o takie dobro, które owocuje niebem. Dobro, które wykazuje całą pełnię człowieka. To nie chodzi o dobroludzizm, o taki humanizm. Bądźmy dla siebie dobrzy. Mało. Bądźmy dla siebie Boży. Bo to jest istota naszego człowieczeństwa. Zatem chrzest ma nam pomagać i skutki tego chrztu, nasze decyzje podjęte na skutek chrztu, mają nam pomagać przezwyciężać zło. Dlatego właśnie w pierwotnym kościele chrzest dokonywał się poprzez zanurzenie. Człowiek pod wodę. Pod wodą człowiek umiera. Jak ktoś się kiedyś topił, to wie, że kiedy brakuje powietrza, człowiek ma nieskoordynowane ruchy i chciałby jak najszybciej być na powietrz- na powierzchni. A jak już jest na powierzchni, łapie całym sobą oddech, bo chce żyć. Chrzest zanurza nas w śmierć. Śmierć Jezusa. Śmierć dla grzechu, śmierć dla zła. A jednocześnie, kiedy człowiek wynurza się z wód chrztu, to właśnie człowiek łapiący nowe powietrze Chrystusa, nową jakość Chrystusa. Trzeba nam na nowo odkryć znaczenie chrztu. I tutaj, jak jesteśmy w miejscu chrztu błogosławionego Wincentego Lewoniuka, to można było powiedzieć, że nic w naszym życiu nie jest stracone.
Że nic nie jest zaprzepaszczone. Może nie wszystko się udaje. Może nie wszystko poszło tak, jakbyśmy chcieli, może nie wszystko do tej pory w naszym życiu było święte. To tutaj się uczymy, że od tego chrztu tu dorastamy do świętości. I może przyjdzie nam, tak jak dzisiaj wielu, którzy nieśli krzyż na początku naszej pielgrzymki, to może przyjdzie nam taki momenty, kiedy trzeba będzie ten krzyż wziąć do ręki i go pokazać. W miejscu pracy, w miejscu naszej zabawy, w miejscach naszych studiów, nauki i tak dalej. Nie wstydzę się krzyża. Czyli element chrztu. Po drugie, rozpoznanie zła. Co jest zło? Kiedyś pamiętam, mogę o tym powiedzieć tak ogólnie, bo i tak nie wiecie, o kogo chodzi. Sto lat temu, nie wiadomo gdzie, dziewczę pięknie się spowiada, a ja słyszę, że ona nie mówi wszystkich grzechów. I zapytałem ją na koniec, a ten grzech czynisz? Ona mówi tak. To dlaczego tego nie wypowiadasz? Bo ja nie uważam tego za grzech. A ja mówię, a mnie to guzik obchodzi, co ty uważasz, co nie. Kiedy klękasz do kraty konfesjonału, szefo ma rację. Rozpoznać zło, rozpoznać smoka, rozpoznać diabła. Dzisiaj jest to wiele trudniejsze. Za moich czasów młodości, jeszcze komunistyczna młodość niestety, już taka niewielka, ale trochę, także niestety gdzieś skażony jestem komunizmem, można było powiedzieć, było łatwiej. Czarne, białe. My, wy. My, oni. I nawet niekiedy na przekór przeciwko komunistom. Od czasu tak zwanego upadku komuny, mówię tak zwanego, bo widzimy, co się dzieje, wszystko jest różowe. Nie ma czarne, nie ma białe, wszystko jest dowolne. Dlatego nie dziwcie się, że nasze dzieci się gubią. Mało tego, nie dziwmy się, że my się gubimy. I dlatego mi trzeba bardzo jasne odniesienie do Boga, który jest normą wszelkich norm, niezmienną, uniwersalną. Nie taką, którą świat dzisiaj uznaje za coś dobrego, a już jutro powie, nie, to już nie jest aktualne. Zresztą popatrzcie, co się dzieje dzisiaj. Wszystko poddaje się wątpliwość. Wszystko się stawia poza nawias. Znak zapytania. Albo najlepiej mówią, jak uważasz? Albo jeszcze lepiej, a jak czujesz? Dzisiaj to jak czujesz, nawet nie jak uważasz, a jak czujesz? Dobrze ci z tym? Tak, to dobrze. A tobie? Nie, to dobrze. Nie ma problemu.
Co jest dobre, co jest złe. Nazwać zło dobro po imieniu. A gdzie to będziemy się tego uczyć? Właśnie od Chrystusa. Właśnie ze Słowa Bożego. Od kogoś, kto jest niezależny od nas. To nie jest na naszym pasku. Nie jest na naszej smyczy. Nawet pimpek latający przy naszej grupie nie chciał być na smyczy. Siostra Wiola próbowała go ogarniać, łapać go nawet na różaniec, ale Pimpek nawet tego nie chciał. Chciał być wolny całkowicie. Bóg też jest poza naszymi smyczami. Tak? Być wolnym. Ale nie od Boga, nie od dobra, nie od prawdy, nie od piękna. I rzecz ostatnia, Maryja Królowa. Maryja Królowa, bo ona stała się służebnicą. Niech mi się stanie. Przyjmuję, Boże, to, co jest Twoje, za swoje. Rezygnuję z tego, co moje ja. Rezygnuję z moich planów, z moich zamiarów, chociaż już wszystko poukładane. Chociaż te wszystkie plany mogą mi się odbić czkawką. Przecież ryzykowała ukamienowaniem. Posądzona o cudzołóstwo. Jak wytłumaczyć Józefowi? I tak dalej. Rezygnuję z tego, bo biorę to, co Boże. Królować po Bożemu to przyjąć to, co Boże. To, co mówiliśmy dzisiaj w katechezie. Bóg w centrum. Może nie w uczuciach, może nie w emocjach. Bóg w moich decyzjach, w moich wyborach, w moim postępowaniu. Liczę się z Bogiem. Kiedyś się mówiło, bój się Boga. Bo jak się ktoś już niczego nie bał, to choćby niechby się Boga bał, to powstrzyma się od zła. Zatem, co nam powie święty Jerzy? Co nam powie Matka Boża Królowa? Co nam powie Wincenty Lewoniuk tutaj ochrzczony? Krótki tekst. Do walki. Do walki. Panie i panowie szlach- szlachcicy. Amen.